W jednym z filmów na moim kanale zachęcałem Cię do tego, by zainteresować się oprawą graficzną gier planszowych. Zakładając oczywiście, że zajmujesz się projektowaniem graficznym. Ale skoro grafika nie jest Ci obca, to czemu by nie spróbować stworzyć własnej planszówki? Bo jednym z podstawowych narzędzi do tworzenia gry często jest program do grafiki. Właściwie dowolny program do grafiki. I w tym filmie spróbujemy zrobić własną grę z pomocą Affinity Designera. A plan jest następujący. W pierwszej części przedstawię Ci moje założenia, ale przede wszystkim chciałbym, żebyśmy pracowali nad grą wspólnie. Jeśli masz pomysł, jak grę rozwijać dalej, to zapraszam do komentarzy. A my zaczynamy. Nowy dokument, ustawienia dowolne, aczkolwiek ja wybiorę format A3 z sekcji szablonów przygotowanych z myślą o druku, ponieważ chciałbym, żebyśmy pracowali od razu w milimetrach. Jedyną zmianą będzie usunięcie marginesów. Marginesy i odznaczamy polecenie uwzględnij marginesy. Tworzymy nowy dokument. Rozsądek podpowiada, żeby nasza pierwsza gra nie była grą skomplikowaną. Więc ja zakładam, że nasza pierwsza gra nie będzie typową planszówką, a karcianką, a przynajmniej grą opartą przede wszystkim na kartach. Drugie założenie będzie to gra solo, czyli dla jednego gracza. Tak byśmy nie musieli nikogo prosić o pomoc w testowaniu rozgrywki, bo to prowadzi do szybkiej utraty znajomych. A skoro gra solowa, to co będzie naszym przeciwnikiem? Będzie to połączenie taktyki z losowością. To może zacznijmy pracę, a w trakcie opowiemy sobie więcej. Ja zaczynam od karty i będzie to karta symbolizująca nas jako bohatera rozgrywki. Wybiorę narzędzie prostokąt z możliwością zaokrąglania narożników i tworzę. I może ustawmy sobie rzeczywiste wymiary naszej karty. Jednym z uniwersalnych formatów dla kart do gry jest format 57 mm na 88. I jeśli chodzi o zaokrąglenie narożników, to zdecydowanie mniejsze, może w tym stylu. Kolor tła. Będziemy bohaterem pozytywnym, więc w takim układzie wybierzemy sobie kolor niebieski. Niech będzie taki. Losowość nie jest elementem lubianym przez graczy, więc dobrze, żeby była w pewnym sensie usprawiedliwiona. Nasza gra będzie grą bitewną opartą o rzut kostką. Dodam dwa elementy, które będą symbolizowały nasze możliwości, jeśli chodzi o rzut kostką. Może z pomocą narzędzia kropla dodam dwa następujące elementy.
1, Ctrl plus J, drugi. 2, a być może 3. Zacznijmy od dwóch. To są nasze możliwości. Mamy dwa rzuty kostką, czyli niejako dwa strzały. I to najprostszy sposób na usprawiedliwienie losowości, ponieważ jest to naturalne, że nie każdy strzał jest celny. I tak jak wspomniałem, to losowość będzie naszym przeciwnikiem, choć nie jedynym. Potrzebny nam jednak jakiś element, który będzie stanowił wyzwanie, żeby gra była chociaż trochę interesująca. I to będzie mój główny pomysł na tę grę. Otóż przyjdzie nam się zmierzyć z przeważającymi siłami przeciwnika. A rozgrywka będzie wyglądała w następujący sposób. Ctrl J, kopiuję kartę i będzie to karta przeciwnika. W takim układzie w odcieniu czerwonym. A cechą charakterystyczną tej gry będzie układ. Otóż będziemy toczyć potyczki w okrążeniu. Ctrl plus J. Nasza jednostka będzie otoczona z czterech stron. Ctrl plus J z lewej strony i Ctrl plus J również z dołu. Dlatego właśnie wybrałem format A3, żeby wszystkie karty nam się zmieściły na arkuszu. Kolejne ważne zadanie to fakt, że musimy zrównoważyć losowość i sprawić, żeby gracz miał jak największy wpływ na przebieg rozgrywki. Jeszcze jedna ważna rzecz, jak naszą rozgrywkę urozmaicić, bo teraz byłaby po prostu nudna. Wyglądałaby w następujący sposób. Mamy dwa rzuty kostką. Decydujemy, od którego przeciwnika zaczynamy potyczkę. Przyjmijmy, że parzysta liczba oczek oznacza trafienie, nieparzysta oznacza pudło. I przy trafieniu przeciwnik traciłby jedno ze swoich stanowisk ogniowych, może nazwijmy to w ten sposób. Dlatego w swojej turze mógłby zaatakować, mógłby rzucić kostką tylko raz. Czyli zaczynamy od dwóch rzutów kostką. Jeśli udaje nam się pokonać przeciwnika, to wybieramy następnego i tak aż do zwycięstwa. Natomiast jeśli nie udaje nam się pokonać przeciwnika, to w takiej sytuacji to on przystępuje do ataku. Patrząc w ten sposób, nie mamy praktycznie żadnych szans na zwycięstwo. I w tej sytuacji zależałoby ono tylko i wyłącznie od naszego szczęścia, na co nie możemy pozwolić. Jeden z pomysłów jest taki, że część jednostek mogłaby być po prostu słabsza. Z puli kart byłyby losowane 4 i mogłyby się trafić jednostki z dwoma stanowiskami ogniowymi lub z jednym. I tych słabszych mogłoby być na przykład więcej. To nieco równoważy nasze siły i jest to jeden z pomysłów, który prawie na pewno wykorzystamy. Ale może przeanalizujmy sytuację z troszkę konkretniejszej perspektywy, bo jest jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o pomysł na tę grę. Otóż chciałbym wykorzystać krawędzie karty.
I tutaj opcje są dwie. Każda krawędź karty miałaby inne właściwości. To jest pierwszy pomysł i drugi wariant nieco uproszczony. Góra i dół miałyby jedną właściwość, a prawa i lewa strona karty drugą. To może zobaczmy w praktyce, o co chodzi. Nadajmy naszej grze nieco konkretniejszy charakter. Załóżmy, że byłaby to potyczka XVI-wiecznych galeonów. Ja wykorzystam gotowy element, by przygotować sobie symboliczny rzut statku z góry. To będzie nasz dziób, Ctrl plus J. Przytrzymuję klawisz Ctrl. To będzie tył, czyli rufa. I teraz burty. Mam włączone przyciąganie, więc ustawiam w miarę równo względem obu elementów i całość spawam. Zaznaczam i łączę. Teraz działa. W naszym wypadku, patrząc na wstępny pomysł, byłyby to dwa działa. Czyli jedno i Ctrl plus J drugie. Powiedzmy w taki sposób, ja całość połączę. Kolor niebieski. I to jesteśmy my, czyli bohater naszej gry. I teraz prawa i lewa strona karty oznacza, że możemy oddawać strzały. Przód i tył oznacza, że nie możemy oddawać strzałów. Żeby ten pomysł miał sens, to nasi przeciwnicy powinni mieć podobne właściwości, Ctrl plus J, ale powinni się różnić układem. Na przykład Ctrl plus J. Jedna karta mogłaby wyglądać właśnie w taki sposób, ale druga byłaby kartą, na której układ statku wyglądałby tak. I w tej sytuacji cały czas zakładamy, że to my rozpoczynamy potyczkę. Spokojnie moglibyśmy zmierzyć się z tym statkiem, ponieważ jest właściwie bezbronny. Tutaj sytuacja jest poważniejsza. Ale mogłaby się też zdarzyć sytuacja następująca. Ctrl plus J i okręt przeciwnika byłby ułożony w ten sposób. I teraz, tak jak wspomniałem, moglibyśmy troszeczkę ten pomysł rozbudować i zdecydować, że z przodu w dziób jest trafić nieco trudniej. Dlatego na przykład w instrukcji zapisalibyśmy, że w tej sytuacji przeciwnik ma o jeden strzał mniej. Właśnie z tego względu, że trudniej jest trafić z przodu. Natomiast jeśli chodzi o rufę, to sytuacja byłaby odwrotna. Tutaj trafić jest dużo prościej, dlatego przeciwnik otrzymuje +1 do strzału. Ale to dalej zbyt mało, żeby można było powiedzieć, że jest to w miarę interesujący pomysł na grę. Nasza jednostka mogłaby mieć właściwości nieco inne niż jednostki przeciwników. Powiedzmy, że byłby to okręt zdecydowanie nowocześniejszy. I na przykład miałby zdolność obrócenia się, na przykład o 90 stopni.
W takim układzie to my decydowalibyśmy o ułożeniu naszego statku, ale na jakiej podstawie? Moglibyśmy zrobić na przykład tak. Jeżeli chodzi o statki przeciwników, to na kartach umieścilibyśmy punktację. Na przykład od 1 do 5 punktów. Niech będzie, że 1 punkt, na przykład w tym miejscu. I teraz, gdy uda nam się zgromadzić na przykład 3 punkty, możemy je zamienić na możliwość obrotu. I teraz im więcej punktów, tym silniejsza jednostka. Lub punkty te możemy rozłożyć losowo. To już daje nam jakieś możliwości taktyczne. Na początku musielibyśmy się zorientować, która jednostka jest słabsza, która daje więcej punktów, a następnie na co te punkty przeznaczyć. Bo teraz nasze możliwości zdecydowanie się zwiększają, jeśli chodzi o dalszy rozwój gry. Na przykład moglibyśmy mieć możliwość regeneracji. I załóżmy, że taka regeneracja kosztowałaby 3 punkty. Czyli mamy 3, 4 lub 5 punktów i decydujemy. Chcemy przywrócić możliwość strzału z drugiego działa, które wcześniej zostało uszkodzone przez trafienie przeciwnika, lub chcemy statek obrócić. I tych właściwości mogłoby być kilka lub kilkanaście. I tak wygląda mój pomysł. Ja zapiszę plik i spróbujemy przetestować naszą rozgrywkę. I oto talia kart do naszego pierwszego testu. Właściwie to my oraz talia przeciwników. 10 kart w miarę różnorodnych. Ze względu na możliwe do zdobycia punkty, samo ułożenie jednostek, ale przede wszystkim ze względu na siłę jednostek. Żeby nieco zbalansować nasze szanse, choć na tym etapie nie ma to znaczenia, przeważają jednostki słabsze. I na bazie widocznych grafik ja przygotowałem rozgrywkę w programie Tabletop Simulator. To program, który jest jednym z najlepszych narzędzi dla początkującego projektanta gier planszowych. Choć taki test można także zrobić, po prostu drukując i wycinając sobie elementy. Nasza jednostka, talia 10 kart przeciwników oraz kostka. Zacznę od potasowania kart. W tabletopie robi się to po prostu potrząsając kartami. Ale najpierw odwrócę karty. Służy do tego klawisz F i tasuję. Przytrzymuję i potrząsam. Przez chwilkę. Teraz układam karty przeciwników zgodnie z planem, czyli wokół naszego statku, co ma symbolizować okrążenie. Układam karty zakryte, ponieważ przypominam, że będzie to gra jednoosobowa. Gracz mógłby świadomie lub nieświadomie, powiedzmy, nieco oszukiwać, rozkładając karty odkryte. Choć właściwie wystarczyłoby odpowiednio sprecyzować sposób rozkładania kart w instrukcji. Ale wydaje mi się, że sam proces odkrywania zakrytych kart dodaje odrobinę emocji.
I oto nasz rozkład przeciwników. Przypadkiem karty ułożyły nam się symetrycznie. Silniejsze jednostki u góry i u dołu, słabsze po bokach. Jeżeli strzały możemy oddawać wyłącznie z boku naszego statku, to potyczka z dolnym statkiem pozostanie nierozstrzygnięta. Co prawda rozmawialiśmy tutaj o różnych opcjach, ale gdybyśmy przyjęli, że ostrzał możemy prowadzić wyłącznie z boku naszego statku, to potyczka z dolnym statkiem pozostanie nierozstrzygnięta. Ani my, ani on nie może atakować. Chyba że przyjmiemy, że statek z przodu i z tyłu jest słabiej uzbrojony, ale wciąż uzbrojony. Ale to chyba wprowadza zbyt duże zamieszanie. Przecież słabsze jednostki ogólnie mogą oddać tylko jeden strzał, więc w ich przypadku nic się nie zmienia w ilości dział, z boków oraz na dziobie i rufie. Więc ten konkretny pomysł akurat chyba najlepszy nie jest. To pierwsza i najważniejsza uwaga, ale pora na rozgrywkę. Zaczynamy jako pierwsi, dzięki czemu możemy wybrać, z którą z jednostek zmierzymy się na początek. Analizujemy siłę, sposób ułożenia kadłuba wrogiego statku, o ile oczywiście w ogóle bralibyśmy to pod uwagę, oraz liczbę możliwych do zdobycia punktów. Ta jednostka ustawiona jest dla nas niekorzystnie, a raczej byłaby, gdyby ten pomysł miał sens, ale załóżmy, że ma. Jest to także jednostka od nas słabsza. Ma jeden rzut kostką, my dwa. Ze względu na sposób ułożenia statku oraz liczbę punktów, logicznie byłoby więc rozpocząć bitwę od karty z lewej. Natomiast wybierzmy okręt z prawej, jeśli spudłujemy, będzie ciekawie. W tabletopie można przerzucać kostkę na kilka sposobów. Najprostszy, wystarczy ją chwycić i po prostu rzucić, mocniej lub słabiej. Ja będę korzystał z funkcji roll, czyli przerzuć, przetocz. Służy do tego klawisz R. Naciskam. Przypomnę. Parzysta liczba oczek, trafienie, nieparzysta, pudło. Piątka, czyli nie trafiliśmy. Pora na drugi, ostatni strzał, R. Dwójka. Trafienie. W związku z tym, że wroga jednostka ma jedno stanowisko bojowe, to zostaje ona pozbawiona możliwości ataku. I tutaj pytanie, czy oprócz stanowisk ogniowych powinniśmy dodać też punkty życia dla jednostek? Bo teraz wyszło nam tak, że nie niszczymy jednostki, a jedynie sprawiamy, że traci możliwości ataku. Więc mamy tutaj dwie opcje. Punkty życia plus stanowiska bojowe lub troszkę prostszy wariant, tylko stanowiska bojowe, które dezaktywujemy celnymi strzałami. Czyli w takim układzie nie niszczymy jednostki, ale możemy ją przejąć. I ja bym był za tym pomysłem. To otwiera pewne możliwości. Na przykład karty przeciwników dawałyby jakieś bonusy, na przykład możliwość obrócenia karty naszej jednostki.
Po wykonaniu obrotu, np. o 90 stopni, karta przeciwnika zostaje odrzucona. Czyli moglibyśmy przejmować karty pokonanych przeciwników, a potem decydować, w którym momencie rozgrywki chcemy je wprowadzić, chcemy zrobić z nich użytek. No dobrze, pora na kolejne starcie. Wybierzmy tym razem trudniejszą jednostkę, czyli górną. Również zaczynamy. Umówmy się, że ignorujemy położenie statków, ta mechanika chyba jednak nie ma zbyt wiele sensu. Pierwszy strzał. Pudło. Drugi strzał, tym razem trafienie. I tutaj pojawia nam się kolejna kwestia do rozwiązania. Musimy jakoś oznaczać trafienia. Najprostszy sposób to, wydaje mi się, zakrywanie stanowisk bojowych, wyłączenie ich z użytku. W swojej turze ta jednostka będzie więc mogła oddać tylko jeden strzał. Moglibyśmy to zrobić na przykład zasłaniając stanowiska, choćby kostką. W tabletopie mamy do dyspozycji zestaw podstawowych obiektów przydatnych w planszówkach. Obiekty, komponenty i bloki. A tutaj czerwony kwadrat, choć w rzeczywistości jest to sześcian, kostka. Możemy zmienić kolor kostki, jak i jej rozmiary. Zostawimy wstępnie czerwony kolor, ale nieco obiekt zmniejszymy. Prawy klawisz na kostce, skaluj. I klawiszami plus oraz minus zwiększamy lub zmniejszamy rozmiar elementu. Kursor nad obiektem i naciskam klawisz minus, by zmniejszyć sześcian. Chyba jest teraz nieco zbyt mały. Zbyt mały powinien przykryć grafikę stanowiska ogniowego. Klawisz plus. Powiedzmy, że wstępnie to wystarczy i teraz wiemy, że ta jednostka może oddać tylko jeden strzał. A gdy my zostaniemy trafieni, robimy to samo, zakrywamy stanowisko i tak jak planujemy, jedną z cech naszego statku byłaby możliwość zregenerowania takiego trafionego stanowiska. Wtedy wystarczyłoby po prostu kostkę zdjąć. No dobrze, ale teraz to my po raz pierwszy będziemy pod ostrzałem. Piątka, czyli strzał niecelny. Przypomnę, przeciwnik ma teraz tylko jeden rzut kostką. Drugie stanowisko wyeliminowaliśmy celnym strzałem w naszej turze. I teraz ponownie my. Dwa rzuty. Klawisz R. Pudło, ponownie R i znowu pudło, trójka. To są właśnie uroki losowości i będą one pełnić w naszej grze ważną rolę. Teraz przeciwnik, a potem znowu my, albo do przegranej, albo do wyeliminowania wszystkich czterech okrętów. Ale nie będziemy już kontynuować testu, myślę, że koncepcja jest jasna. Tak wygląda wstępny pomysł na grę. Na rynku dostępnych jest co najmniej 100 tysięcy gier planszowych. Jest więc prawie pewne, że podobny lub nawet identyczny pomysł już istnieje. Natomiast ja się z nim nie spotkałem. Tak czy inaczej, będziemy kontynuować pracę w kolejnych częściach. Przypomnę, jeśli masz pomysł na dalszy rozwój naszej gry, pisz w komentarzu.